Jezus przyszedł do jednej wsi, tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług. A stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele. A potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Święty Franciszek z Asyżu, choć kiedy czyta się jego pisma, to trochę wygląda na to, że on do końca życia nie zdawał sobie sprawy, że założył zakon, bo nigdy nie używał tego słowa, tylko zawsze mówił o franciszkanach fraternitas, braterstwo. Niemniej napisał dla tego braterstwa dwie wielkie reguły. Regułę, której mu nie zatwierdzono, i regułę zatwierdzoną, ale oprócz tych dwóch wielkich reguł napisał jeszcze króciutką, mieszczącą się właściwie na jednej stroniczce, regułę dla pustelni. A w tej regule dla pustelni pisał tak. Ci bracia, którzy pragną wieść życie w pustelniach, niech będą we trzech, najwyżej we czterech. Dwaj z nich niech będą matkami i niech mają dwóch synów lub przynajmniej jednego. Ci dwaj, którzy są matkami, niech wiodą życie Marty, a dwaj synowie niech wiodą życie Marii. I niech mają wspólne miejsce zamknięte, w którym każdy miałby swoją celę, modliłby się w niej i spał. Niech odmawiają zawsze kompletę z dnia zaraz po zachodzie słońca, niech starają się zachowywać milczenie, niech odmawiają swoje godziny i wstają na jutrznie i niech szukają najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. Do miejsca zamkniętego, w którym sami mieszkają, niech nie pozwalają nikomu wchodzić i niech w nim nie jedzą. Ci bracia, którzy są matkami, Martami, niech się starają trzymać z dala od ludu i przez posłuszeństwo dla swego ministra niech strzegą swych synów przed ludźmi, aby nikt nie mógł z nimi rozmawiać. Ci zaś synowie niech z nikim nie rozmawiają z wyjątkiem swych matek i ministra, jeśli ten z błogosławieństwem Bożym zechce ich odwiedzić. Synowie zaś niech przyjmą niekiedy obowiązek matek według kolejności, jaką ustalą między sobą. To wszystko, co wyżej zostało powiedziane, niech bracia starają się zachować sumiennie i gorliwie.
We Franciszku jest takie przekonanie, że nawet życie pustelnicze nie może być życiem tylko dla siebie. I za wzór życia pustelniczego Franciszek bierze dom w Betanii, dom Marty i Marii. I Franciszek doskonale rozumie, że Marii potrzebna jest Marta, żeby o nią zadbała. I Franciszek jest przekonany, że nie może być tak, że całe życie będziesz Marią. Czasem musisz umieć stać się Martą i na odwrót. Marta czasem potrzebuje zamienić się w Marię. W naszej polskiej historii kobietą, która to rozumiała doskonale, była święta Jadwiga Andegaweńska. Wiele sprzętów, ozdób w komnatach jest zdobionych takim komnatach sprzętów, które zostały po Jadwidze, jest zdobionych takim monogramem w postaci dwóch splecionych ze sobą liter M. Właśnie na pamiątkę Marii i Marty. Jadwiga, król Polski, jedna z bardziej liczących się w swoim czasie nie tylko kobiet, ale w ogóle postaci w Europie. Wiedziała, że przy tych wszystkich swoich obowiązkach, zajęciach, troskach musi połączyć, odnaleźć w sobie te dwie, Martę i Marię. Maria potrzebuje Marty. Jak to dobrze, że święty Łukasz z taką uwagą zapisał, że kiedy Jezus przyszedł do Betanii, to Marta przyjęła go w swoim domu. Owszem, Maria potem usiadła u jego stóp i go słuchała, ale to Marta go przyjęła w ich domu. To ta przyziemna, powiedzielibyśmy, zaplątana w codzienność Marta dostrzegła przechodnia i zaproponowała mu odpoczynek, może obiad, trochę cienia nad głową. Dokładnie tak samo jest w mojej i twojej codzienności. My nie mamy w sobie jakiegoś osobnego aparatu do przeżywania wiary, jakiegoś osobnego zmysłu do kontaktowania się z Panem Bogiem. Tym samym mózgiem, którym planuję mój dzień, moje obowiązki, którym tam rozgryzam na miazgę moje troski i problemy, muszę znaleźć miejsce dla Marii, aby mogła usiąść u nóg Pana. I wbrew temu, jak tłumacz nam przetłumaczył to diktum Jezusa do Marty, w oryginalnym tekście Ewangelii Jezus nie mówi Marcie, że Maria obrała najlepszą cząstkę. Mówi jej, wybrała dobrą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. To słowo dobra tam nie ma znaczenia wartościującego.
Tylko Jezus pokazuje Marcie, zobacz, to co Maria wybrała jest dobre wewnętrznie z tego względu, że jest nieodbieralne, niezniszczalne. Nie straci ważności, nie przeterminuje się, nie sparcieje, nie zgubisz tego. Może jest tak, że zatroskana, zagoniona Marta we mnie potrzebuje to dzisiaj usłyszeć od Jezusa. To, że Jezus widzi, ile Marta robi. Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele. Jezusowi to nie umknęło. Nie jest obojętne, pewnie ze smakiem zjadł to, co mu Marta podała. Pewnie z radością przyjął jej posługę, zwłaszcza że ewangeliści z dość dużą konsekwencją wszędzie, gdzie jest w Ewangeliach mowa o Marcie i o jej posłudze, używają tego pięknego greckiego słowa diakonia, które stało się potem przecież słowem określającym jeden ze stopni święceń w Kościele, diakonat. Ale może jest tak, że Marta we mnie dzisiaj potrzebuje przypomnienia od Jezusa, nie nagany, przypomnienia, że to wiele z tego, o co się troszczę, o co sobie łamię głowę na co dzień, i tak ma swój kres. W końcu się rozpadnie, minie tego czas. Za kilka dni, tygodni, lat nie będzie to już ani mnie, ani nikomu potrzebne. Ale czas, który poświęcę na bycie z kimś, kogo przyjmę pod mój dach, kogo zaproszę do mojej codzienności, z kimś, kto może już w niej jest, bo po prostu jesteśmy bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, sąsiadami, współpracownikami, że czas, który poświęcę na bycie z Jezusem, to jest coś, czego mi nikt nigdy nie zabierze. To jest coś, co się nie przeterminuje, nie straci wartości. I wreszcie to, co dostrzegł święty Franciszek, pisząc braciom, że niekiedy mają się zamieniać rolami w pustelniach, że Marty mają się stawać Mariami, a Marie Martami. Nie może być Marią człowiekiem modlitwy, człowiekiem żyjącym w zażyłości z Bogiem ten, kto nie potrafi czasem być Martą. Nie zdoła Marta być Martą z całego serca, jeśli nie znajdzie chwil, w których będzie Marią siedzącą u nóg Pana. Amen.